Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek by zniósł to jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Bo powiadam wam, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi, a kto by rzekł swemu bratu raka, podlega Wysokiej Radzie. A kto mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam wspomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar twój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie podał sędziemu, a sędzia dozorcy i aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, aż zwrócisz ostatni grosz. Słyszeliście, że powiedziano nie cudzołóż, a ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już w swoim sercu dopuścił się z nią cudzołóstwa. Jeśli więc twoje prawe oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. I jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe ciało twoje miało iść do piekła. Powiedziano też, jeśli ktoś chce oddalić swoją żonę, niech da jej list rozwodowy, a ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo, a kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa. Słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie ani na niebo, bo jest tronem Bożym, ani na ziemię, bo jest podnóżkiem stóp Jego, ani na Jerozolimę, bo jest miastem wielkiego króla. Ani na swoją głowę nie przysięgaj, bo nie możesz nawet jednego włosa uczynić białym albo czarnym. Niech więc mowa wasza będzie tak, tak, nie, nie. A co nadto jest, od złego pochodzi. Oto słowo Pańskie.
Moi drodzy, drugi pasus, kilka słów wyjaśnienia. Otóż tak, po pierwsze, ani jedna jota, ani jedna kreska nie może być zmieniona w prawie, czyli w Starym Testamencie. To Pan Jezus tu mówi. Chodzi tutaj o to, że w alfabecie hebrajskim jota to jest najmniejsza spółgłoska. One generalnie rzecz biorąc, myśmy wzięli, na przykład piszemy na przykład alef, bet i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To są literki hebrajskie. To jakbyśmy pisali na dwóch kratkach, to jota jest jedyną, którą się pisze na jednej kratce. Dlatego mówię, ani jedna jota, czyli najmniejsza spółgłoska, i ani jedna kreska, to znaczy to są samogłoski, które się kropeczkami i kreskami się podpisuje, wokalizuje się tekst hebrajski. To jest o to chodzi. To kreski dotyczą akcentów i samogłosek, natomiast jota jest najmniejszą spółgłoską. Dlatego nic w tym tekście nie może być zmienione. Nawet było tak, że jeżeli na przykład przepisywano Stary Testament, to była taka sytuacja, że jeżeli na przykład cośkolwiek jeden błąd, to on był w ogóle był nieczysty, po prostu był nieważny. Cała ta Tora była po prostu do wyrzucenia. To Pan Jezus to mówi o tym w kontekście nie samej litery prawa, tylko chodzi o serce prawa. Jeżeli na przykład, prawo jest stosowane bez miłości, bez serca, jest po prostu tyranią. Można się za prawem zawsze schować, a w komunie to było takie powiedzenie, że jak daj mi obywatela, na każdego paragraf się znajdzie. I na każdego się paragraf znajdzie, żeby nie wiem co, jakby tylko jak się chce psa uderzyć, to się kij znajdzie. To się tam mówi takie powiedzenie. Dlatego, żeby można było stosować przykazania, to nie chodzi o ich stosowanie z litery prawa, tylko chodzi o kwestię serca. Bo tu sercem sprawę, że tak powiem, sprawę się załatwia. Mówi się Jan Paweł II do młodzieży chyba tutaj przed Świętą Anną, przy pierwszej pielgrzymce do Polski mówił, że człowieka nie ocenia się po wyglądzie, nie ocenia się, on nie jest wartościowy przez ilość pieniędzy, przez majątek, przez wygląd i inne aspekty, tylko przez serce. Jakie masz serce, taka jest twoja wartość. I sercem jest sumienie, mówi Jan Paweł II wtedy powiedział młodzieży, jakie jest twoje sumienie, taka jest twoja wartość. Innymi słowy, jaki jest głos Pana Boga w tobie, taka jest twoja wartość, to jest twoja wartość. Żadne inne rzeczy, to są wszystko, to są przybudówki. Makijaże, buty od Diora, czy tam jakiegoś od Chanel, czy jakiś tam pasek od Versace, czy jakieś inne tam desusy jeszcze jakieś wymyślone, bardzo takie markowe. To wszystko to są przybudówki. To wszystko zgnije, zepsuje się. Jak wsadzisz do trumny, to po prostu to wszystko zbutwieje się, rozpadnie na części pierwsze. Natomiast to, co jak cię wsadzą do trumny, to jedyne, co będzie wartościowe, to jest twoje sumienie, twoje serce, twoja dusza nieśmiertelna. I koniec. I teraz cała sztuka naszego życia i wartościowanie będzie polegało na tym, że my funkcjonujemy w tym takim dialogu z Panem Bogiem, tym głosem z Panem Bogiem. I im bardziej człowiek jest pusty w środku, tym więcej potrzebuje przybudówek. A już jak ma sobie ze sobą problem, to sobie rąbnie na przykład, tak, pan na przykład ma 40 parę lat i ma kryzys wieku średniego, czyli tak zwane demony południa, wchodzą na scenę i na przykład rąbnie sobie na przykład czerwonego Mercedesa, takiego wyrąbanego w kosmos. I zajeżdża taką furką, jeszcze tam muzykę w środku, tam, żeby wszyscy go słyszeli, widzieli, żeby wiedzieli, że on ma kasę i on jest coś wart. I im bardziej czuje w sobie, będzie człowiek w sobie miał ten niedostatek, tym bardziej będzie próbował na zewnątrz pokazać, że coś jest wart poprzez to, co posiada, jakie ma pieczątki, jak się grzmotnie tego gościa takiego znałem, co jak został dyrektorem i poszedł do knajpy i tam zabawił, zabalował mocno, a miał przy sobie miał taką małą, taką pieczątkę dyrektorską. Jak już tak ostro zabalował, to wszystkie stoły, obrusy wystemplował tą pieczątką. No i to jest typowe zachowanie osoby, która jest ma zdecydowanie problem ze sobą, ze swoją wartością. I przykazania, o których Pan Jezus mówi, one są rozszerzeniem dekalogu. Dekalog 10 przykazań Bożych. Nie podchodzimy do dekalogu wybiórczo. Bierzemy je en bloc. Nie, że pierwsze tak, drugie nie. Czwarte tak, szóste nie. Albo szóste, ale, ale. Tak? Szóste, albo siódme, ale. Tak? Nie kradnij, ale nie kradnij złotówki, ale jak gromnisz milion, to już jest defraudacja. I to już nie jest kradzież. No więc to te ale, tak? To wchodzenie w to ale to jest uwzględnianie prawa Bożego. Ten mnie miłuje, kto zachowuje przykazania, mówi Pan Jezus. Te przykazania dzisiaj nam troszeczkę rozszerzył. Ja specjalnie przeczytałem całą lekcję, bo mogłem ją skrótowo, ale przeczytałem ją całą. Chciałbym odnieść się do chyba trzech punktów. Pierwszy to jest, że się nie będziesz, żeby jak powiesz swojemu bratu raka albo bezbożniku, jesteś winien ognia piekielnego. Proszę zwrócić uwagę na to, jak my się do siebie zwracamy. Raka to znaczy pusta głowo. Czyli jak mówisz komuś, ty kretynie, ty debilu, to to jest to.
Jak komuś mówisz bezbożniku, albo jeszcze inaczej, proszę zwrócić uwagę, jak my się do siebie zwracamy niejednokrotnie, albo jak mówimy o kimś niejednokrotnie, że to kretyn, to kretynka i tak dalej, i tak dalej. Już nie wspomnę już wulgaryzmów, które niejednokrotnie są stosowane. Zresztą widzimy to w necie, jak ten hejt tam się rozlewa, to widać to dokładnie. To są rzeczy, które no, powiedziałbym, gołym okiem i uchem też rejestrujemy. Pytanie jest, na ile ja funkcjonuję w ten sposób. I to jest pierwsze pytanie, trzeba sobie to i teraz sercem badamy w sumieniu, czyli głos Pana Boga mówi mi nie tylko to, że ja kogoś uderzę, czy ja kogoś zabiję, nie. Komuś, kto mówi, ty bezbożniku, bądź ty pusta głową. Pierwsze. Drugie to jest pogódź się ze swoim przeciwnikiem, dopóki jesteś z nim w drodze. Miałem o tym nie mówić, ale powiem, trudno, niech tak będzie. Mianowicie, mam taką sytuację. Wiecie, że jedzie się na zakładkę, tak? Teraz na suwak tak zwany, tak? To jest przepis. W Szwajcarii tego nie trzeba robić, bo w Szwajcarii normalną rzeczą jest, że po prostu towarzystwo jest kulturalne. Ostatnio byłem w Brukseli, stanąłem na tym służbowo, zasadniczo jeżdżę służbowo. Spotkałem pana z trzynastki. W samolocie wchodzę, wstaje pan, może jest dzisiaj z nami tutaj, wstaje i mówi: Szczęść Boże, księże Jarosławie. Ja patrzę, ja z trzynastki. No więc tak, razem lecieliśmy w tym samym rzędzie. Otóż kiedy podszedłem do krawężnika, to pani już daleko, daleko, daleko była przy Zamku Królewskim w Brukseli i pani, widząc mnie, że ja dochodzę do krawężnika, stanęła i przy mnie przepuściła. Nie przejechała mi jeszcze przed nosem, tak, żeby jeszcze zdążyć przede mną, jeszcze mi po butach przejechać, tylko stanęła, puściła mnie elegancko, przeszedłem, nie bałem się, że zaraz mnie potrąci jeden albo drugi. To jest kwestia kultury jazdy. No więc jadę tutaj niedaleko, nieważne gdzie, jadę, dojeżdżam, jest zwężenie. Jedzie pani, bionda, wyrąbana w kosmos, w Mercedesie białym, jedzie, no ja dojeżdżam i ona mi po prostu nie wpuściła mnie. Nie wpuściła mnie i nie dość, że to mnie nie wpuściła, to jeszcze przejeżdżała obok mnie, pokazała mi palec. Nie widziała, że jestem księdzem, bo jechałem, miałem szalik na szyi. Pokazała mi palec, może jakby zobaczyła, że jestem księdzem, tym może mi pokazała nawet dwa, nie wiem. W każdym razie pokazała mi jeden, więc szczerze mówię, Pierwszy odruch po prostu, jakbym miał baseball, to bym wyskoczył i bym ją grzmotnął. To jest odruch. Taki jestem słaby człowiek. Przyznaję się bez bicia, mówię wam, taki jestem grzeszny. Z tego się spowiadałem, bo już jestem po spowiedzi, więc teraz mogę spokojnie coś do tego zdystansować. Więc mówię, bo to, żebyście się... Tak, po pierwsze to pokazuje nieuporządkowanie. Tak, to pierwszy to jest ten odruch taki, że po prostu jakbym mógł, to bym miał... Ale siedziałem w tym samochodzie, ona pojechała, trudno. Jeszcze przyjechała raz, drugi raz mi pokazała ten palec, no więc po prostu... No miałem ze 30 parę lat, no. Ale to było tak okropne doświadczenie. I pamiętam, nawet o tym mówię, to jestem cały się aż trzęsę, że nie dość, że taka, no po prostu, no po chamsku po prostu, to jeszcze taki wulgarny, prymitywny, agresywny i przemocowy sposób zachowania. To jest po prostu katastrofa. Ale ja też lepszy nie byłem generalnie rzecz biorąc w tym odruchu swoim, szczerze mówię. Więc od razu mi się przypomniało to o tym, póki jesteś w drodze ze swoim przeciwnikiem, pogódź się z nim. No teraz jak ja mam się z nią pogodzić, jak ona już pojechała? Ja tu siedzę cały czas, po prostu gól mi chodzi taki, że po prostu jakbym mógł, to bym wyskoczył z tej mojej skodziny. Ale jakoś mi to przeszło i sobie przypomniałem fragment z Rzymian. I chcę wam go przeczytać, bo ja o tym kiedyś mówiłem już w lipcu bodajże, ale przeczytam, co robić jak masz taką trudną sytuację. Masz osobę, która no gdzieś ci wlazła na piętę, czy no coś takiego się stało, takiego trudnego i musisz się z tym uporać. Najpierw trzeba się uporać ze swoimi tymi odruchami, z tymi emocjami, to wszystko trzeba sobie zdystansować się do tego, poradzić sobie z tym. Najlepiej to się po prostu wziąć i za nią pomodlić. I tutaj chcę przeczytać wam ten fragment z 12 rozdziału Rzymian, bo on jest egzemplifikacją tego. Błogosławcie tych, którzy was przeklinają. To jest 12 Rzymian, 20, od 14 wersetu się zaczyna. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. Czyli nie pokazuj jej tego palca. Jak ci pokazała palec, nie pokazuj jej tego palca. Po prostu. Nie pokazałem jej palca, żeby było jasne. Weselcie się z tymi, którzy się weselą. Płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie zgodni we wzajemnych uczuciach, nie gońcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Nie uważajcie siebie samych za mądrych. Nikomu złem za złe nie odpłacajcie. Starajcie się dobrze czynić wobec wszystkich ludzi. Jeżeli to jest możliwe, o ile to od was zależy, żyjcie w zgodzie ze wszystkimi ludźmi. Umiłowani, nie wymierzajcie sami sobie sprawiedliwości, lecz zostawcie to pomście Bożej. Napisano bowiem, do mnie należy pomsta, ja wymierzę zapłatę, mówi Pan. Ale jeśli nieprzyjaciel twój cierpi głód, nakarm go. Jeśli pragnie, napój go. Tak bowiem czyniąc, węgle żarzące zgromadzisz na jego głowę. Słuchajcie, to naprawdę działa.
To naprawdę działa, że nie szukasz odwetu, tylko bierzesz taką biondę na warsztat, oddajesz ją Panu Bogu, On sobie z nią poradzi, nie bójcie się, spokojnie poradzi sobie z nią. Trzeba ją oddać i omadlać. I nie szukać pomsty. To jest zasada i ona, bo rzeczywiście, jeżeli szukasz pomsty, to nakręcasz spiralę zła. Pomsta nie rodzi pomstę i tak dalej, i tak dalej. No to pokazuje to święta Rita. To jest jedna rzecz, druga rzecz, trzecia rzecz to jest kwestia, jeśli patrzysz porządliwie na kobietę. Proszę Państwa, pornografia. To jest katastrofa. To jest po prostu to w latach 56 roku, kiedy Brigitte Bardot pojawiła się przed kamerą i Bóg stworzył człowieka, stworzył kobietę w taki sposób, jaką Pan Bóg stworzył, przed swoim mężem Wadimem, bo on nakręcił ten film, to był skandal. A teraz film zasadniczo, jak się któraś nie rozbierze, to filmu nie ma. Musi się rozebrać, bo bez scen rozbieranych film po prostu jest bez wartości. My jesteśmy już do tego tak przyzwyczajeni, generalnie rzecz biorąc, że uczulam na to, że każdy, kto porządliwie patrzy na kobietę bądź mężczyznę, już w swoim sercu dopuszcza się z nią cudzołóstwa. Dlaczego? Dlatego, że to jest przedmiotowe podejście do osoby. Ty nie patrzysz na nią jako osobę, jako podmiot, tylko jako przedmiot do wykorzystania, do swojej przyjemności. Na tym polega to nieuporządkowanie. I ostatnia rzecz to jest kwestia tych rozwodów. Chciałem wam powiedzieć, że w naszym katolickim kraju rozwód generalnie jest złem. I rozwód jest trudnością, która najbardziej rani najmłodszych, dzieci. I muszę wam powiedzieć, że w naszym katolickim kraju my chyba jesteśmy na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o Europę, jeśli chodzi o liczbę rozwodów. To jest najprawdopodobniej po prostu wewnętrzne jakieś przyzwolenie na to, że gdzieś tam herbata była za ciepła, albo zupa była za słona, albo zakupy były nieudane i się rozchodzą. I gdzieś jest jakieś wewnętrzne przyzwolenie na to, że nie pokonuje się kryzysów, nie pokonuje się trudności, bo one zawsze będą, zawsze w takich relacjach są. Pytanie jest zawsze, jak się do tego podchodzi, jak się to rozwiązuje. Natomiast jeżeli podchodzi się do tego lekko i Pana Boga się nie ma przed oczami, to tak, to wtedy jest to, co jest. I wtedy jest takie tohu wabohu, czyli taki chaos, a najbardziej poranione są dzieci w tym wszystkim. Więc proszę to sobie też mocno, że tak powiem, rozważać i patrzeć, co ten Pan Jezus dzisiaj w tej Ewangelii do nas mówi, a mówi do nas dużo. Na tym zakończę, tylko tym tekstem z pierwszego czytania z Księgi Mądrości. Patrz, co wybierasz. Jeśli wybierzesz ogień, śmierć będzie twoja. Jeśli wybierzesz wodę, życie będzie twoje. Masz przykazania, masz konkretne wskazania, rób, co uważasz. Jesteś wolnym człowiekiem, ale będziesz zbierał tak, jak będziesz siał.